Hej, hej kochani! Z tej strony Tiariell i witam się z Wami cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale i będzie to odcinek z modowego zawrotu głowy. Dawno takiego odcinka nie było, chciałam Wam tutaj pokazać kilka mniejszych modów, część z nich jest nowych, część już troszkę jest, ale albo ja je do, do, dopiero odkryłam, albo jeszcze Wam ich nie pokazywałam. Dobrze, przechodzimy już do tego, co chciałabym Wam pokazać. Pierwszą rzeczą jest maszynka do gorącej czekolady od Ice Moon Moon. Oczywiście y, będzie tutaj sporo modów żywieniowych, bo jak wiecie pewnie, to są jedne z moich ulubionych. Bardzo proszę, klikamy sobie na tą maszynkę, możemy sobie to robi-, tu robić gorącą czekoladę lub latę. Zróbmy sobie może gorącą czekoladę i na przykład gorąca czekolada, może niech będzie piernikowa. O, proszę bardzo, możemy zrobić pojedynczą lub dzbanek. Zrób, kochana, sobie pojedynczą gorącą czekoladę piernikową. Bardzo proszę. Dobra, czekamy. Mamy gotową. Oczywiście zobaczcie, jak ona przepięknie wygląda. Ma nawet piernika, są do tego też przepiękne kubki. Dobra. Yy, usiądź sobie i ją wypij. Zaraz zobaczymy, czy się pojawi nowy nastrójnik. I mamy aksamitna rozkosz, gładka i elegancka, gorąca czekolada. Łyk, ach, doskonałość w filiżance. Yy, kubeczek też, jak widać, został nam przepiękny. Kolejny mod to też mod od Ice Moon Moon i mamy tutaj, jest to maszynka do smoothie. Możemy sobie robić owocowe smoothie, e, szklankę lub też cały dzbanek, zdrowe smoothie e, i zmiksowane. Choć może zrobisz sobie zdrowe smoothie, to będzie cała szklanka. O, mamy tutaj zielone detoksydacyjne smoothie. Bardzo proszę, chodź. Oczywiście musimy poczekać, aż nam się zrobi. I tak, mamy gotowe, zobaczcie. Wygląda pięknie, zielone. Będzie ci się chciało do łazienki po tym wszystkim. Nie baw się teraz z psem, tylko wypij smoothie. I proszę bardzo, jest bardzo pobudzona, pojawiło nam się płynne zdrowie. Pełen składników odżywczych i dobrego smaku, ten koktajl daje niesamowity zastrzyk energii. Super. Kolejną rzeczą, też mamy ją tutaj, jest gofrownica, na której możemy zrobić gofry. Bardzo proszę, może zrób sobie gofry z bananami.
Proszę bardzo, ja ci tutaj y, podładuję pasek. Gofrownica zamknięta, gofry się robią. Jest, są gotowe. Y, to jest mały domek, więc niestety nam tu trochę skacze kamera, ale proszę bardzo, wyglądają pięknie. Siądź sobie tutaj. I a czemu je jesz pałeczkami? Tego nie wiem, widocznie lubisz sobie utrudniać, pewnie ustawione masz, że jeść pałeczkami. Także tutaj mieliśmy gofry. Dla mnie każda rzecz do gotowania jest fajna. I dlatego pokazuję Wam kolejną rzecz. Ta już jest, to jest już starszy mod, został poprawiony. I możemy w nim gotować ryż, gotować owsiankę. Ja jeszcze sobie go całego nie przetłumaczyłam i gotować normalne jedzenie. Wybierzmy może y, gotuj ryż. Też tutaj mam nie o, przetłumaczone. Są tutaj zarówno te ryże z gry, jak i jakieś inne. Może choć ugotujesz sobie dla jednej osoby taki ryż. I bardzo proszę, gotuj ryż jeszcze raz. Nie wiem, czy taki wybraliśmy, ale teraz weźmiemy ten. O. E, oczywiście też na zasadach młynka do kawy wsypujemy, ryż nam się gotuje. Musimy poczekać, aż się skończy robić. O, piknęło. Proszę bardzo, możemy wziąć porcję. I też zobaczcie, jak świetnie to wygląda. Doskonale. Dobra, nie zjadaj już całości, bo będziesz przejedzona. Dobra. Kolejną rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, to jest taca z napojami. Bardzo proszę, na tej tacy możemy podać napoje. Są to napoje dla dorosłych. I możemy sobie wybrać, co byśmy chcieli tutaj podać. Jak widać, tych napojów jest bardzo dużo, możemy je wybierać. O, może to szampan z truskawkami. Możemy je wybierać, dodajemy je oddzielnie i wtedy możemy je podawać na tacy. Zobaczcie, jak to też przepięknie wygląda. O, tak. Dobra, i weź, kochana, wypij sobie jeden kieliszek, ci nie zaszkodzi. Oczywiście teleportniesz mi się na górę. A jak wyglądają wspaniale. Nie wiem, który napój cię rozczarował, ale to raczej nie ten szampan, bo już to miałaś wcześniej. O, za to teraz truskawki i szampan to cudowny smak. Połączenie drogiego szampana z truskawkami daje naprawdę cudowne uczucie.
Te napoje możemy również kupić sobie tutaj z tej książki kucharskiej. Bierzemy, wybieramy sobie butelkę i możemy kupić całą butelkę lub kilka puszek napoju, który chcielibyśmy mieć. Możemy go też wtedy dawać w prezencie. Również z tej książki kucharskiej możemy kupować pudełka ze słodyczami. Choć, kochana, kupisz na przykład pudełko prezentowe Czerwone Serce. Wyciągamy je z lodówki i proszę bardzo, mamy, stoi tutaj, przesuniemy je. E, I możemy sobie wziąć na przykład truskawkę w czekoladzie. Proszę bardzo. Bierzemy truskawkę w czekoladzie. No, siadaj. Pięknie. I zjedzona. I proszę, romans misi, wisi w powietrzu od zjedzenia truskawki w czekoladzie. Takie pudełka możemy też dać w prezencie. I kolejną rzeczą jest jeszcze jedna książka kucharska, tylko żebyśmy mogli jej użyć. To muszę schować do wyposażenia. O, dobra, bo nie miałam wolnego blatu. Proszę bardzo. Książka kucharska. E, I możemy tutaj też przygotowywać różne rzeczy. Może zobaczmy e, przekąski. Hummus z kalafiora z krakersami. No zrób coś delikatnego. Proszę bardzo. Aha, to sobie od razu wzięłaś. No zobaczcie, wygląda naprawdę bardzo fajnie. Miseczka też jest bardzo ładna. Dobrze. Kolejną rzeczą to sobie schowamy do wyposażenia, którą mamy i mamy ją już tutaj w wyposażeniu gdzieś. To jest taki termos, który możemy ze sobą zabierać na pikniki. Książkę kucharską też Ci tu włożę, żeby było więcej miejsca. E, oczywiście ma różne słocze, wygląda pięknie i możemy nalać na przykład gorącej herbaty. Proszę bardzo, nalej gorącej herbaty. Tak jest, zobaczcie, w takich genialnych metalowych kubkach, każdy inaczej wygląda. Weź wypij. Paruje jeszcze. Idealny na jakieś wyjazdy, ogniska. Najfajniejsze jest w nim właśnie to, że możemy go schować do wyposażenia. Teraz pewnie nie będziemy mogli, bo są kubki, więc musiałabym pojedyncze kubki pomyć i dopiero będę mogła go schować do wyposażenia. Dobra, i ostatni kubek nam został. I teraz sobie spokojnie mogę schować. Kolejną małą rzeczą, która bardzo mi się podoba, odkryłam ją szczerze mówiąc przypadkiem, to są buty, które działają jak znak Ten, który był w śnieżnej eskapadzie. Możemy ustawić sobie, że zdejmujemy buty wewnątrz budynku, nosimy kapcie wewnątrz budynku lub yy, zezwalamy na noszenie butów wewnątrz budynku. Może na razie niech będzie, że zdejmujemy buty i chodź kochana, podejdź sobie tu. Podejdź. I teraz zobaczcie, to jest kolejny mod, czyli animacja, która e, zmienia tę animację z gry, ten taki kręcący się wirek zdejmowania butów i dzięki temu e, nasz sim zdejmuje buty tak, jakby faktycznie to robił. Chodź, podejdź teraz do środka i zobaczcie, znowu zatrzymała się. O, i proszę bardzo, i zdjęła buty i chodzi na bosaka. E, takie małe rzeczy, a moim zdaniem naprawdę świetne. E, kolejnym modem, chodź kochana, podejdź tu. Proszę bardzo. Tak, buty nałożyłaś, zmieniłaś. E, jest mod, który jest lornetka. Lornetka, dzięki której możemy podnosić sobie logikę, możemy też podnosić sobie złośliwość. Możemy obserwować niebo, rozejrzeć się po niebie, rozejrzeć się po prostu. Może weź obserwuj niebo. Proszę bardzo, Sim wyciąga lornetkę i faktycznie obserwuje niebo i jak widzicie, rośnie tutaj logika. Myślę, że też bardzo fajnie to wygląda. Dobra, zdobyłaś logikę, fajnie, schowałaś lornetkę. I kolejnym modem są takie małe mody, które pozwalają naszym simom usiąść na ziemi na czymś. I mamy tutaj, możemy je na przykład dołączać do ogniska. Mamy koszulę, proszę bardzo, usiądź sobie kochana na tej koszuli. Zobaczcie, jak super simowie siadają i możesz też sobie usiąść tutaj na tej podusi. Moim zdaniem super, możemy oczywiście schować do wyposażenia. Kolejnym modem, który chciałam Wam pokazać, jest taki mały mod na usługi pralnicze. Klikamy sobie na kosz do prania i oprócz normalnych opcji przeszukaj kieszenie, zrób pranie, możemy przenieść do ekwipunku albo wziąć sobie usługi pralnicze. I tutaj możemy wybrać zwykłe pranie chemiczne, ekspresowe pranie chemiczne lub delikatne pranie chemiczne. Weźmy sobie delikatne i już nasz sim idzie. Oczywiście będziesz to robiła z góry, no pięknie. I mamy, witaj Maeve, dziękujemy za wybranie usług pralni Sansan. Zwrócimy Ci ubranie w ciągu trzech godzin. No i teraz będziemy musieli poczekać, e, aż nam się to ubranie pojawi. I e, jeszcze chciałam Wam pokazać, już lecimy tu do łazienki. E, Chodź sobie do niej podejdź.
Dwa małe mody, a w zasadzie jest to jeden mod na dwie rzeczy. Chodź, kochana. Z tym, że do tego moda trzeba posiadać ten kit. Nie podoba ci się, tu brudno jest, ok. Na łazienkowe szpargały. Nie wiem, jak on się nazywa. Ten mod czyni funkcjonalnymi tutaj balsam, płyn do twarzy i suszarkę. Może zaczniemy od płynu do twarzy. Skorzystaj, proszę bardzo. Zobaczymy sobie, jak ty tutaj to robisz. Okej. Dobra. Proszę bardzo. Nakłada i o, proszę. Jest też animacja. Zaraz spróbuję Wam ją pokazać od przodu. Moim zdaniem wygląda super. Poczekamy, aż skończy pielęgnować tutaj sobie twarz. Dobra, i mamy, proszę bardzo, zapach czystości i świeżości. Powietrze wypełnia cytrynowy zapach świeżości, oczyszczając je i tworząc atmosferę harmonii, zachęcającą do zagłębia- zgłębiania własnej duchowości. Daje nam do inspiracji, dobra. I jeszcze bym chciała, kochana, ale do tego może cię przebiorę. Zmień strój. I może nałóż sobie coś, co będziesz miała rozpuszczone włosy. O, może ten strój do spania, proszę bardzo. Dobra. I użyjemy sobie, skorzystamy jeszcze z suszarki. No i zobaczcie, suszy włosy. Moim zdaniem też wygląda to super. I suszarka odłożona. I kolejnym już modem jest mod, który ja sobie postawiłam tutaj tulem. Podejdź tu, kochana. Jest to mod od Ravashin, jej modyfikację uwielbiam. Mod na przystanek autobusowy. Oczywiście ja go sobie postawiłam u mnie na parceli, ale przesunęłam go sobie tutaj, żeby wyglądało tak bardziej realistycznie. Klikając na ten przystanek możemy podróżować i zaprosić kogoś do spędzenia czasu na tej parceli. Podróż będzie nas zawsze kosztowała pięć. Kiedy podróżujemy sobie tutaj do zwykłych lokali. Tak wiem, będziesz chora, kochana, zajmiemy się tym potem. Wybieramy i przenosi nas do mapy. I możemy sobie wybrać dowolną parcelę, na którą będziemy chcieli pojechać i za każdą podróż zapłacimy pięć.
E, tutaj na razie nie będziemy jechać, bo chciałam Wam jeszcze pokazać, e, że oprócz tego możemy podróżować nawet do ukrytych parceli. Możemy podróżować do laboratorium, szpitala, na Sixam, do stacji policyjnej. Możemy podróżować do Królestwa Magii. Możemy do, y, podróżować w grze podstawowej. W licealnych latach możemy do liceum tędy jechać. Możemy jechać do dżungli, do świątyni. E, możemy jechać w dowolne, znane z dowolnego, o tutaj też laboratorium, e, z dowolnego dodatku, o tu do pustelnika na przykład. Ze śnieżnej eskapady możemy pewnie pojechać na szczyt góry, nawet na Batu możemy. I do studia, także każde nasze ukryte do tej pory parcele możemy do nich podróżować. I może spróbujemy, pojedziemy sobie, zobaczymy, czy to nam zadziała. I jak widzicie, przeniosło nas i jesteśmy, o tutaj mam nawet jakieś rzeczy zbudowane, ponieważ gram na innym sejwie. Dobra, chodź tutaj, badaj, możesz to badać. I jesteśmy w kopalni. Myślę, że to jest naprawdę bardzo fajne i jest to mod, który niewątpliwie w mojej grze zostanie. E, dobrze, kochani, na tym będę powolutku kończyła ten odcinek. Mam nadzieję, że spodobał Wam się. Możecie napisać w komentarzu, która modyfikacja podobała Wam się najbardziej. A teraz trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Hej, hej!